Niech będzie pochwalony, drogie dzieci, witam serdecznie. Mamy dzisiaj lekcję religii, tak? I zanim przejdziemy do lekcji religii, chciałem tutaj zadać wam kilka pytań yy, z wiedzy o naszej yy, tutaj wierze, tak? Dobrze. Yy, Tadeusz, widzę, tu jesteś z przodu. Tadeusz, powiedz mi, co jest najważniejsze w kościele?
Duże pieniądze.
Nie no, Tadeuszu, no oczywiście pieniądze są ważne, bardzo ważne, tak, ale no nie najważniejsze, Tadeuszu, tak? No mam nadzieję, że ty w przyszłości nie zostaniesz jakimś księdzem albo ojcem, żebyś nam tutaj reputacji nie zepsuł. Yy, dobrze. Donald, proszę cię, czy znasz jakąś może pieśń kościelną, piosenkę, czy tak da, jakoś yy, coś kojarzysz?
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Bardzo pięknie, Donaldzie, bardzo pięknie, jestem pod wrażeniem twojej elokwencji, tak? Dostaniesz szóstkę, Donaldzie, i podczas e, komunii będziesz miał tą przyjemność, będziesz zbierał na tacę, dobrze? E, dobrze. Robert, Robert, powiedz mi, co chcą księża zrobić dla dzieci?
Wielkie kuku. I e...
Nie, no Robercie, teraz to opowiadasz tutaj jakieś pierdoły, w ogóle nie wiadomo, o co ci chodzi, Robert. Jakie kuku, nie wiem, o co chodzi ci, dostaniesz jedynkę, tak? Jesteś jakimś tam prowokatorem i tak dalej, podburzasz tutaj resztę klasy. Mm, bardzo nieładnie, Robercie, tak? I w ogóle do spowiedzi zapraszam. Yy, Adam, Adam, proszę odpowiedz mi, po jakich ziemiach chodził Pan Jezus?
Po Tatrach czy gdziekolwiek po Bieszczadach, to
Nie no, Adamie, gdzie po Bieszczadach, po Tatrach, po górach, gdzie po Polsce, tak? To była Jerozolima. Tam, w tych terenach, Adamie, no, no mam nadzieję, że ty w przyszłości jakimś prezesem nie zostaniesz, bo... Ojej, ojej, Adamie, Adamie, Adamie. Dobrze, następny, Mateusz, proszę bardzo, zmów tutaj paciorek, powiedz paciorek, Mateuszu.
A jak tak, e,
Nie, no bardzo nieładnie, Mateuszu, no żeby nawet do komunii za chwilę masz przystąpić i żebyś paciorka nawet nie umiał, no. Jedynka, tak? Dobrze, Jarek, Jarek, proszę bardzo. Eee, co jest według ciebie zagrożeniem w dzisiejszych czasach dla wiary?
Byłem mężczyzną, ale teraz jestem kobietą.
Bardzo ciekawa wypowiedź, Jarku. Bardzo ciekawa wypowiedź, tak. Zostaniesz po lekcjach, Jarku, i podyskutujemy na ten temat, tak? Dobrze. Szymon, nasz tutaj Szymon. E, powiedz, Szymonie drogi, co według ciebie jest e, ważne w kościele?
Przecież to, to nie o to chodzi, żebyśmy byli tacy sami.
I nie będziemy nigdy tacy sami.
Bardzo ładnie, Szymonie, bardzo ładnie, bardzo ciekawa wypowiedź. Dostaniesz szóstkę, Szymonie, bo na to zasługujesz, bo yy, jesteś taki związany z wiarą i widać, że jest to dla ciebie bardzo ważne. Bardzo tak, Szymonie, jesteś wrażliwym człowiekiem, yy, naprawdę. Mm, wzruszyłeś się teraz, tak? Dobrze, ty chyba w przyszłości zostaniesz księdzem, Szymonie.